Czas odwiedzić warszawskie Chinatown.
Cześć wam!
Hejka! Dostaliśmy już mnóstwo wiadomości o tym, żeby w końcu odwiedzić Marywilską bądź Bakalarską. Marywilską mamy nieco bliżej, ale stwierdziliśmy, że zaczniemy od Bakalarskiej, więc będzie dużo jedzenia azjatyckiego. Chcemy tutaj spróbować ryżów smażonych w 4 różnych miejscach. Jak będzie to wyglądać smakowo? Zobaczymy, miejmy nadzieję, że nie będzie źle.
Ale zanim to, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to koniecznie to zrób, bo jeszcze tego nie robisz. Ale teraz zatrzymaj ten film, weź sobie jakieś przekąski i smacznego.
Wiecie co? Troszeczkę zabawnie. Ja nie wiedziałam, że tu jest tyle fryzjerów i manikiurzystek i wszędzie siedzą właśnie i zachęcają do wejścia, pytają tylko fryzjer, paznokcie. No naprawdę jest tak zabawnie na razie, dawno nie byliśmy w takim miejscu.
Wyszliśmy z tego zupełnie z innej strony. Tu można się naprawdę zgubić, ale kupić też wszystko. Naprawdę wszystko.
I jakie zapachy się tutaj mieszają, bo dużo plastiku, dużo takich ubraniowych zapachów.
O, strasznie.
Jeszcze jakieś kadzidełka, tam przy tych fryzjerach nie wiadomo co, gdzieś perfumy.
Ale i jakieś wypieki były ciekawe. Tam jakieś pani sprzedawała jakieś pizze, jakieś...
Ja bym tam potem może wróciła zerknąć, co jest, bo jakoś się tak zachęcało zapachem.
No. Fajnie to wyglądało.
Bardzo.
Przeszliśmy już całe i wybieramy troszeczkę na ślepo te nasze miejsca, które będziemy sprawdzać. I to jest pierwszy z nich, Asian Noodle Bar.
Ten lokal, jak na to miejsce, wydaje się taki, nazwijmy to troszeczkę lepszy. Nie spodziewałabym się aż takiego menu. Było tutaj sporo opcji. Były też curry, były rameny, był pad thai, był ryż smażony. My wzięliśmy ryż smażony z tofu za 31 zł. Tutaj dania też są oznaczone wegetariańskie bądź wegańskie. Do tego zapytano nas nietypowo o sos. Wzięliśmy sos mango. On będzie podobno podany obok, więc jeśli nam nie zasmakuje, to po prostu nie musimy z nim jeść. Nie ma tutaj sajgonek, dlatego wzięliśmy spring rolls z tofu i awokado za 20 zł i do nich również będzie sos sojowy.
Sprostowanko, sajgonki są, ale nie są...
Nie są wegetariańskie, tak, sajgonki nie są wegetariańskie, są tylko z, już wam nawet powiem, z wieprzowiną i krewetkami.
Tak.
Na co trzeba najpierw zwrócić uwagę, że na pewno nie jest to taki tani, typowy, przysłowiowy chinol. Nawet od razu to widać, dostaliśmy na bardzo ładnych talerzach bardzo ładnie podany ryż smażony. Co więcej, od razu widać, że mamy tutaj pak choya, jest sporo tofu, od razu nabijam na widelec, ono jest mięciutkie. Mamy tutaj faktycznie jakąś taką zwykłą kapustę pekińską, a nie taką surówkę, jak to najczęściej się zdarza w barach chińskich. Mamy też chyba jakąś fasolkę szparagową, na górze jest sezam, no tak wygląda na bogato. Są kiełki, fasoli mung. Sprawdzam.
Na pewno bardzo ładnie pachnie. No, widać, że smakuje.
Jest bardzo dobre. Nie jest za tłusty, nie jest za słony. Jest dużo tej cebulki, więc no wiadomo, no jest to jednak ryż smażony, więc tłusty jest, ale jest tak, że nie będzie takiego uczucia tłustości w ustach na pewno. Spróbuję jeszcze tego sosu mango. Może zanurzę w nim jeszcze jeden kawałek tofu. Tofu swoją drogą jest mięciutkie i bardzo przyjemnie się je je. Ten sosik też jest naprawdę przyjemny. Nie jest to coś, co ja tutaj potrzebuję, bo akurat do ryżu smażonego sos wydaje mi się zbędny, ale jest akurat smaczny. Jest delikatny właśnie posmak mango, też jest posypany sezamem i ten sezam już właśnie złapał tam swój smak, więc jest to, no wiadomo, słodziutkie. Próbuję od razu tego spring roll. Tak, jest gigantyczny. Widać w ogóle kolendrę. Ja kocham kolendrę. Widać, że jest marchewka, widać, że jest kapusta, widać, że jest makaron ryżowy. Ja od razu zanurzę sobie w sosie sojowym. Fajna konsystencja sosu. I próbuję. Ten spring rolls jest przepyszny, jest chrupki, jest bardzo dobre tofu, masę tej kolendry, masę, bardzo dużo. Jest awokado, też jest świeżutkie, czyli że wszystkie składniki tutaj są świeże, są chrupkie, są jędrne, takie jak powinny być. Bardzo smaczne mają tutaj to tofu. Stęskniłam się już za dobrym tofu, naprawdę.
Możemy skropić sobie limonką, czego jeszcze nie zrobiliśmy, więc ja to teraz uczynię. O. Mega pachnie, a Ada tak zachwalała.
No bo jest mega dobry.
Fajnie, bardzo wyczuwalne jest jajko. Warzywka są fajnie przesmażone. Tofu jest mięciutkie, tak jak lubię, jest puszyste w środku, z góry jest delikatnie nie tyle co chrupkie, co nie wiem jak nazwać tą konsystencję. Jest po prostu twardsza skorupka. Bardzo dobrze doprawione, ta cebulka nie dominuje tutaj, co jest plusem, bo jak jest za dużo tej cebulki, to niestety ona zabija cały ten smak. Zobaczcie też ten sos. Smaczny, bardzo słodki, ale nie wiem, czy będzie pasował do całego tego dania, chyba nie będziemy go w ogóle używać, bo ten ryż sam z siebie się broni. Faktycznie gigant, zobaczcie po prostu. Lecimy. Fajne chrupnięcie, bardzo wyczuwalna kolendra, papier ryżowy fajnie się klei, ale nie rozwala, to jest to.
Ale nie rozwala.
Nieraz jest tak, że jak się ugryzie, to ona się już rozpada. Ale jest dobrze zlepione, nie widać w ogóle tego łączenia, nie jest dziurawy. Nie no, mega jest. Fajny, orzeźwiający.
No powiem wam, ten ryż smażony jest naprawdę tak dobry, jest tyle pak choya, tyle warzyw, to tofu jest tak smaczne, dużo jest tego jajka. Tego warto odwiedzać, tylko bierzcie pod uwagę, że nie jest to właśnie jakieś super tanie miejsce, ale dla smaku akurat warto. To bardziej jak szukacie po prostu smacznego azjatyckiego jedzenia.
Co moim zdaniem tutaj spring rollsy są chyba jednymi z lepszych, jakie jedliśmy.
Też tak uważam.
Teraz idziemy do miejsca Chow Mein i teraz nie wiem, jak to do końca wypowiedzieć, możecie sobie przeczytać.
No tam. Tymi sajgonkami tutaj to nam się chyba nie uda, bo jesteśmy w kolejnym punkcie i tutaj sajgonki są wypisane, kosztują 22 zł wegetariańskie, powinny być 3 sztuki, do tego serówka. Niestety ich nie ma, więc zostajemy tylko przy samym ryżu smażonym. Z tofu zapłaciłam za niego 32 zł. Zobaczymy, jak on będzie tutaj wyglądać. W tym miejscu jest bardzo, bardzo dużo ludzi. Odkąd tylko przeszliśmy pierwszy raz, to mam wrażenie, że ich jest coraz więcej.
Ale to może oznaczać, że jest smaczne. Tutaj już mamy bardziej, że tak powiem, chamski ryż smażony. Jest tego mega dużo, jest tego kopa. I mamy tutaj tą naszą słynną suróweczkę. Zacznę od niej w ogóle. Fajnie, nie jest taka wypłukana. Ma smak, nie najgorsza. Jadło się już lepsze, ale nie jest taka zła. No i weźmy sobie tofu z ryżem, czyli kwintesencję tego wszystkiego.
Wybaczcie turbulencję aparatu, ale mamy tutaj natrętną osę.
O, gorące.
W tym ryżu jest chyba tylko groszek, marchewka, jakaś kukurydza.
Tak, dokładnie tak. Ale spójrzcie już na widelec.
A co? Widać widelec.
Ale jaki jest żółty.
Żółty, no.
Już po samym widelcu widać, jakie to jest tłuste. I faktycznie nawet jedząc to, no czuję, że ten tłuszcz zostaje mi na języku i podniebieniu. No nie jest to najlepszy ryż, poprzedni był dużo, dużo lepszy. Nie jest jakoś dobrze doprawiony, po prostu jest usmażony, są wrzucone do tego warzywa, taki ani nie jest słony. Ciężko powiedzieć, jakoś słabo doprawiony jest moim zdaniem, tylko bardzo tłusty. No jadło się już lepsze.
Moja kolej, zrobiło się za mną bardzo, bardzo głośno. Mamy też cytrynkę, to może ja akurat tutaj skropię sobie cytrynką. Tutaj dodatkowo są te sosy sojowe, jest też chyba jakiś sos ostry, można sobie dobrać papryczkę. Średnio zachęcająco wygląda, tym bardziej, że jest bardzo ciepło. Kropię cytryną i próbuję.
Ja nie wiem, czy tej soli nie trzeba będzie użyć.
Ja myślę, że ja na pewno nie będę używać. Dobra.
Ale jak na ryż smażony to mało.
Wezmę sobie od razu z tofu. Faktycznie, jest po prostu żółty. Jakoś tak czuć, że jest smażone, ale ani to słone, ni to jakiegoś innego smaku. Jest dość dziwnie. Spróbuję jeszcze tej surówki. Jest grubo siekana.
Moim zdaniem nie jest to źle, że jakieś jest mało doprawione, po prostu no trzeba by doprawić. Lepiej w tą stronę niż w drugą.
No ja też tak uważam, wolę jeść tą opcję niż wersję przesoloną, gdzie czujecie się, jakbyście jedli jakąś solniczkę lub kucharkę. Co do surówki, mnie ona bardzo smakuje, bo jest chrupka i nie jest za słodka. Ja jestem właśnie tym teamem, że nie znoszę, jak one są takie przesłodzone. Ta jest dla mnie w punkt. No zobaczymy, jak wypadnie ten ryż, jak zjemy go więcej, bo jednak na razie zaczęliśmy. Mogę tutaj znów pochwalić tofu. Może nie chrupie, ale ma tą swoją taką strukturkę, tą swoją... Ciężko mi określić tą strukturę swoją drogą. Łukasz też miał problem. Wiecie, no jak jecie tofu w takich barach, to wiecie, o co mi chodzi. I to tofu tutaj jest naprawdę dobre. No tak jemy, jemy i niestety tego smaku brak. Ten, no mówię, jest bardziej z kategorii tych takich tanich Chińczyków, mimo że nie jest to najtańszy ryż smażony, jaki jemy, bo znamy tańsze miejsca w innych miejscach, na przykład.
I to na Białołęce.
Ten jest taki no mocno przeciętny, jest po prostu tłusty, Łukasz sobie go dosolił wręcz. Ja nie używam już żadnych przypraw tutaj, ale no ten sobie nawet nie może stanąć obok tamtego. Dziwię się, dlaczego tutaj jest aż tyle osób, może inne propozycje mają po prostu smaczniejsze.
Może tak, oby, bo jeżeli faktycznie ludzie tutaj wolą takie smaki, to chyba z nami coś jest nie tak.
No chyba.
Asian Food Restaurant.
No powiem wam, ja tu jestem w szoku, bo jesteśmy już w trzecim miejscu i to znów nie jest takie tanie miejsce, tylko znów ceny są normalne. Co więcej, my przeszliśmy tutaj i nie widzieliśmy takich typowych chinoli. Ja to będę tutaj powtarzać, bo to jest dla mnie zaskoczenie. Ten bar wydawał się takim zwykłym barem, a jest znów bardziej restauracją. Dostaliśmy normalnie menu z takimi daniami, no że powiem wam, ja bym tutaj więcej rzeczy aż spróbowała. Ryż smażony z tofu kosztuje 32 zł. Nie ma tutaj znów sajgonek wegetariańskich. Będą spring rollsy z tofu za 20 zł.
Jako że jest to film, który nagrywamy cały jednego dnia, bo jest to troszeczkę daleko i nie chcemy tutaj dojeżdżać na dwa razy, to teraz dwa dania będziemy brać na wynos. Skosztujemy tutaj, zrecenzujemy je na ciepło, ale potem zabierzemy do domciu i w domciu sobie zjemy, żeby się nie przejeść, nie dalibyśmy tego rady.
Ja już po tamtym ryżu czuję się pełna, a jeszcze...
No, już jesteśmy pełni. Ale spring rollsy zjemy od razu, to jest pewniak, ale to raczej lekko wchodzi.
Oby. Powiedzcie mi, dlaczego tutaj nie ma nigdzie sajgonek wegetariańskich? Co to ma być? Powiem wam szczerze, że myślałam, że jak nie będzie tych dużych wegetariańskich sajgonek, a tutaj nic z tego.
To chociaż te malutkie.
Już myślałam, że jak nie będzie sajgonek, to te spring rolls tak ewentualnie, ale miałam jeszcze nadzieję na ewentualne te bułeczki bao, takie co są często w przekąskach, a jakoś tak słabo, także tym się trochę zawiodłam.
Mhm.
Wydaje mi się, że Marywilska będzie chyba troszkę ciekawszym miejscem i że będzie tańszym miejscem, bo tutaj jednak te ceny, no widzicie.
A możecie dać już nam znać w komentarzu, czy brać tam ryż smażony tak jak tutaj, czy może inne danie, na przykład pad thaia?
Teraz dostaliśmy dopiero sos, który nie stał na stole w ciepłym.
Aż jesteśmy zaskoczeni.
Ma fajną temperaturę, taką nie że zimną, ale taką właśnie pokojową.
Bo nie powiedzieliśmy, ten lokal jest ogromny, my siedzimy na zewnątrz, a w środku jest bardzo dużo stołów.
Czyli nie chcemy w środku, bo i w tych miejscach unoszą się takie nieprzyjemne zapachy, często jest taki zaduch. W większości tych miejsc więc już nawet nie sprawdzamy następnych. A i pałeczki są wielorazowe, nie są te jednorazówki. Fajnie.
Ja wam powiem, że tutaj w wielu miejscach po prostu śmierdzi, naprawdę. <laughs> Zabrzmi to źle, ale mój nos ma tutaj bardzo, bardzo ciężko. Albo daje mocno krewetką, tutaj nie powiem, że śmierdzi, bo niektórym ten zapach może się podobać, albo daje tak typowo jakąś gumą, plastikiem, nie wiadomo czym i naprawdę w niektórych miejscach nosek cierpi.
A few moments later.
Mamy nasze spring rolls i patrzcie, jak one pięknie wyglądają. Miały być dwie sztuki, ale one są po prostu przekrojone, więc widać tutaj ich już przekrój. Widać tofu, widać ogórka, widać sałatę, oczywiście makaron. Tutaj mamy tą taką specjalną zalewę, ona z reguły jest taka octowo-słodko-słona. O, zanurzę sobie. Jest taka, jak powinna być w sumie. Świeżo, chrupko. Jest kolendra. Tutaj tofu jest bardziej chrupkie, ale akurat jest smaczne. Ono tutaj naprawdę jest akurat chrupkie z zewnątrz, ale jest mięciutkie w środku. Jak dla mnie dobre te spring rollsy. W poprzednim miejscu smakowały mi bardziej, ale te też są naprawdę dobre. Zobaczymy, jak Łukaszowi będą smakować.
Na początku przeraziliśmy się, że się źle zrozumieliśmy z kelnerem i że dostaliśmy 4, a nie 2 te spring rollsy. No ale potem doszliśmy do wniosku, że one prawdopodobnie są liczone jako tak jeden, a tak też jako jeden.
Ale robi to ładnie jako podanie właśnie.
O, to zdecydowanie. No i plus, że są takie ogromne w takim bądź razie. Lecimy. Chrupkie warzywka, faktycznie chrupkie tofu. Fajna ta skóreczka. W środku jest delikatne, puszyste. Świeżość, znowu świeżość. Dobrze lepiący się ryż, przepraszam, papier ryżowy. No ale faktycznie, poprzednie były lepsze.
Mamy już nasz ryż smażony. Zapłaciliśmy tutaj 3 zł za pudełko, ale tak jak powiedzieliśmy, no bierzemy go na wynos. Wygląda dobrze, pachnie dobrze, jest dużo tofu. To tofu tutaj prezentuje się zdecydowanie inaczej niż w poprzednich miejscach. Jest też cebulka prażona. Widać też od razu jajko. No i porcja wydaje się dość duża. Powiem wam, jak my byśmy to mieli wszystko tutaj zjeść dzisiaj naraz, to byłoby ciężko.
Jajko było też w tym pierwszym, z tego co pamiętam.
Tak, było w tym pierwszym, w tym drugim też powinno być, tylko go tam nie było czuć za bardzo.
No.
W tym pierwszym było, tak jak Łukasz mówił, bardzo dobrze wyczuwalne. Tutaj też bardzo ładnie je widać, no próbuję już.
Niezły, ale też jest bardziej tłusty niż ma jakieś inne smaki. Jest delikatnie słony, ale też nie do przesady. Taki całkiem okej, ale spodziewałam się czegoś lepszego. Póki co w tym pierwszym miejscu jednak ryż smażony wygrywa zdecydowanie.
No Ada mnie zaskoczyła, mówiąc, że jest taki przeciętny. Zobaczymy.
A i tutaj jest warzyw znów marchewka, groszek i kukurydza.
No to prawda, jest troszeczkę bardziej tłusty niż ten pierwszy. Zdecydowanie dużo mniej tłusty niż ten poprzedni, ten drugi, ale gorzej doprawione.
Niż ten drugi.
Przebija się tutaj głównie cebulka prażona i to jajko też jest wyczuwalne. Tofu jest fajne, przyjemne, tak jak w tych poprzednich miejscach tofu było ok, fajne. Tak tutaj ten ryż można byłoby troszeczkę bardziej doprawić i byłoby dużo lepiej.
Ale plus, że nie jest przynajmniej tak tłusto jak tam.
Tak, ogólnie smaczne. Idziemy szukać czwartego miejsca, ale już mamy naprawdę dość, pękamy już wręcz.
Ja jestem tak pełna.
Oj tak, jesteśmy już przejedzeni, ale czwarty musimy sprawdzić. Idziemy, weźmiemy go na pewno na wynos. No dobra, przeszliśmy wszystko wzdłuż i wszerz, ale nie spodziewaliśmy się, że nie znajdziemy nic więcej.
A tak dokładniej to kolejnego ryżu smażonego. Tutaj zjecie jeszcze coś azjatyckiego, ale na przykład są dwa punkty, które mają kompletnie inne dania.
<laughs>
Oprócz tego jest ten hot pot, jest miejsce z banh mi, potem jest też coś indyjskiego, jest też afrykańskie, jest też jakiś zwykły kebab, także my na tym kończymy te azjatyckie miejsca.
Afrykańskie, tak.
Szczerze mówiąc, nie jest ich tutaj aż tak dużo, jak sobie wyobrażaliśmy.
Niestety. I w sumie tylko jeden nas tak w sumie zachwycił, możemy powiedzieć.
Tak, a te dwa są takie, że no mocno przeciętne.
No.
Jeden taki, że na pewno bym nie wróciła.
Jeden taki w ostateczności, a...
Ten ostatni, który odwiedzaliśmy, to taka ostateczność. Do tego pierwszego bym akurat wróciła, spróbowałabym innych rzeczy w nim, naprawdę.
Oj, no tak, Pattaya na przykład.
Także jeśli ten film wam się spodobał, dajcie nam znać. My teraz, to będzie test, za niedługo pojawi się jeszcze jeden taki większy test. Też będziemy dużo jeść, naprawdę.
Oj, tak.
Nie zdradzamy na razie co. Spokojnie, na Marywilską się też wybierzemy, tylko za jakiś czas zrobimy sobie teraz małego stopa z jedzeniem azjatyckim.
I przyznamy się też, żeby nie chcemy, żeby wyszło, że kopiujemy po innych youtuberach.
Pamiętajcie, że na Instagramie będziecie w 100% na bieżąco, będziecie wtedy wiedzieli, czy co się dzieje właśnie z tym jedzonkiem, bo my najczęściej potem pokazujemy to jedzonko, będziecie widzieli, jak żywimy się w ciągu tygodnia, bo ciągle dostajemy wiadomości, jak to jest z tym jedzeniem, ale my naprawdę w tygodniu jemy no bardzo zdrowo, można powiedzieć.
Nie zabieramy na wynos, bo nie musimy, bo zjadamy w tych lokalach najczęściej.
No, najczęściej, rzadko bierzemy na wynos, staramy się nie brać na wynos, tym bardziej, że jednak już w domu wolimy jeść takie, wiecie, domowe jedzonko, więcej warzywek i mniej tłuste rzeczy.
Zdrowsze.
Ale to już taka wstaweczka, bo bardzo dużo się pojawia tego typu pytań i tej kwestii.
Ja jeszcze tylko przypomnę, że jest opcja wspierania kanału tam na dole.
Więc to już koniec.
Tradycyjnie, jeżeli film wam się spodobał, to zostawcie lajka, subskrypcję z dzwoneczkiem, wpadajcie na nasze social media, Instagrama, TikToka, udostępniajcie ten film, piszcie komentarze i do zobaczenia w następnych. Trzymajcie się. Cześć!
Pa!